Aby wygenerować klientowi dostęp do SaldeoSmart, wejdź na Firmy, Lista firm i wejdź w edycję firmy. Zmień adres mailowy na adres, na który chcesz wysłać maila z loginem i hasłem dostępowym. Zaznacz, jakie moduły ma widzieć w swoim panelu klient. Możesz zaznaczyć też możliwość generowania poleceń przelewów. Wróć na listę firm, wybierz firmę i kliknij Wygeneruj hasło. Na podany adres mailowy zostaną wysłane dane dostępowe. Wiadomość z nadanym wcześniej przez Ciebie loginem i hasłem, którym loguje się do SaldeoSmart. Na liście dokumentów znajdzie skanowane przez Ciebie dokumenty. Klient widzi komentarze do dokumentów, może podejrzeć dokument bez możliwości edycji, również zostawić swój komentarz bądź pobrać dokument. Może też za pomocą filtrów wyszukać sobie wybrane dokumenty, na przykład niezapłacone, i oznaczyć jako zapłacone te, które zostały przez niego uregulowane. Może również do wybranych dokumentów pobrać listę przelewów do pliku, by zaimportować je do swojego banku. Dokumentów pozwala z kolei wyszukać i pobrać dowolny dokument według różnych kryteriów. Zakładka Podsumowanie zawiera zestawienie kwotowe dokumentów, kosztów i sprzedaży. Klient może też mieć dostęp do raportów. Raport zakupy u kontrahentów pokazuje dziesięciu kontrahentów o najwyższej wartości transakcji. Zestawienie można pobrać do Excel. Raport zakupy według kategorii pokazuje dziesięć kategorii o najwyższej wartości transakcji. Raport rozrachunki z kontrahentami zawiera zestawienie kontrahentów, z którymi klient ma nierozliczone należności. Zakładka Wyciągi umożliwia dodanie lub podgląd wyciągów bankowych firmy. Klient może również dodawać dokumenty do listy. Biuro zdecyduje o ich odczycie lub usunięciu. Klient może też dodawać dokumenty poprzez przydzielony mu adres mailowy, zgodnie z instrukcją zawartą w ustawieniach konta.